Sprowadzenie Krzyżaków do Polski 2.0. Oni wtedy w XIII wieku też mieli wzmacniać wschodnią flankę. Ja należę do pokolenia, które pamięta odjazd ostatnich eszelonów północnej grupy wojsk Armii Czerwonej. I nie przypuszczałem, że dożyję czasów, w których sprowadzanie obcego żołnierza, który przysięgi na wierność Rzeczypospolitej nie składał i składać nie będzie, stanie się dogmatem polskiej polityki od lewa do prawa, że w tym popisowym sojuszu będziecie państwo forsować, tutaj wygłaszając rozmaite krytyczne uwagi, ale przecież głosujecie, panie pośle, panie kolego, jak przychodzi co do czego, głosujecie tak samo. Będziecie forsować instalację ośrodków cudzej suwerenności na terytorium Polski. To jest straszna chwila. To nie jest dzień triumfu. Pan minister obrony raczył kłamać, po prostu kłamać na posiedzeniu Komisji Obrony, nie odnosząc się. Tak jest, kłamać. Tak jest. Proszę odwołać się do protokołu tego posiedzenia. Rzecz jasna, nie sposób popierać tę umowę.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął, dziękuję.
Przedłużała pani czas wypowiedzi moich poprzedników.
Dziękuję bardzo. Nie, nie przedłużałam. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.